Cześć, siemanko mordeczki, z tej strony mister Bartek dwadzieścia dwa i to na, jak powiedziałem, na podsumowaniu sezonu dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście. Mamy niedzielę, czyli mamy pierwszy tydzień, no i w, oczywiście w pierwszym tygodniu mamy ten najbliższy sezon, a później będziemy lecieć od sezonu dwutysięcznego. Czyli będziemy dwa tysiące, dwa tysiące jeden albo tysiąc dziewięćset dziewięć, od, od tego momentu, kiedy Adam Małysz zaczynał wygrywać w Pucharze Świata. No chociaż zobaczymy. Zobaczycie za tydzień, jak będzie. Widzicie, mam klawiaturę Fury, komputer Yamaha. I tutaj mamy tak. Ogólnie dominatorem tego sezonu to był Ryoyu Kobayashi, no wygrał z dużą przewagą, ale zobaczmy. Pierwszy, siedemnastego listopada, Wisła H S sto trzydzieści cztery, szczegółów nie będę podawał, yy, konkurs nocny drużynowy. Pierwsze miejsce Polska w składzie Piotr Żyła, Jakub Wolny, Dawid Kubacki, Kamil Stoch. Drugie miejsce Niemcy, Karl Geiger, Markus Eisenbichler, Stefan Leyhe, Richard Freitag. Trzecia Austria, Michael Hayböck, Clemens Aigner, Daniel Huber, Stefan Kraft. I tutaj, uwaga, tutaj nie było Japonii na podium, więc tutaj mamy bez Japończyków. Dalej mamy konkurs indywidualny osiemnastego listopada dwa tysiące osiemnastego roku. Kwalifikacja. Wygrał Jewgeni Klimow przed Stefanem Leyhe i Ryoyu Kobayashi. Poczekajcie. Tutaj coś jest. Dobra. Wygrał przed Ryoyu Kobayashim. Dalej mamy Kuusamo, dwudziestego czwartego dwudziestego piątego listopada. Pierwszy Ryoyu Kobayashi i tutaj zaczęła się dominacja Ryoyu Kobayashiego, czyli Ryoyu Kobayashi wygrał, Kamil Stoch drugi, Piotrek Żyła trzeci był. W drugim konkursie Ryoyu Kobayashi wygrał, Andreas Wellinger był drugi, Kamil Stoch był trzeci. Poczekajcie, bo znowu coś tutaj wyskoczyło. Dobra, lecimy dalej. Dalej mamy Niżny Tagił. Niżny Tagił, pierwszy drugi grudnia dwa tysiące osiemnastego. Konkursy nocne. Pierwszy Johann Andre Forfang przed Piotrkiem Żyłą, przed Ryoyu Kobayashim. W drugim konkursie Ryoyu Kobayashi, Johann Andre Forfang, Piotr Żyła. Dalej mamy. Poczekajcie, jeszcze tutaj by tak przewijał. E, dalej mamy Titisee. No znowu coś nacisnął. Dalej mamy Titisee Neustadt. H S sto czterdzieści dwa i tutaj nie było tego konkursu, no bo te konkursy zostały odwołane wtedy. Dalej mamy Engelberg, piętnastego szesnastego grudnia, H S sto czterdzieści. Wygrał Kai, Karl Geiger przed Piotrkiem Żyłą, przed Danielem Huberem, przed Rio... W. I później no, zaczęła się ta kapitalna dominacja w Engelbergu. Pierwszy Ryoyu Kobayashi, drugi Piotr Żyła, trzeci Kamil Stoch. Dalej mamy turniej czterech skoczni.
W turnieju czterech skoczni wygrał na Oberstdorf, wygrał Ryoyu Kobayashi przed Markusem Eisenbichlerem i przed Stefanem Kraftem. Dalej mamy Garmisch-Partenkirchen. Ryoyu Kobayashi przed Markusem Eisenbichlerem, przed Dawidem Kubackim. Dalej mamy e, Innsbruck, Innsbruck, poczekajcie, ja muszę sobie tutaj palcem. Ryoyu Kobayashi przed Stefanem Kraftem i przed Andrasem Stiermanem, który zakończył... A, to do tego dojdziemy. E, dalej mam, poczekajcie, Bischofshofen. Ryoyu Kobayashi przed Markusem Eisenbichlerem, przed Stefanem Leyhe. I tutaj, e, uwaga, no bo tutaj było sześć wygranych rzędu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem nawet. A nie, bo, bo to jest kwalifikacja końcowa. Czyli kwalifikacja końcowa turnieju czterech skoczni, czyli sześćdziesiątego siódmego turnieju czterech skoczni wyglądała tak. Ryoyu Kobayashi przed Markusem Eisenbichlerem, przed Stefanem Leyhe. Nie będę wam pokazywał całej kwalifikacji, no ponieważ to się nie opłaca. Najważniejsze są tylko trzy pierwsze. Dalej mamy. Dalej pojechali do Predazzo. W Predazzo dwunastego trzynastego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku wygrał Ryoyu Kobayashi w pierwszym konkursie przed Dawidem Kubackim, przed Kamilem Stochem. I w drugim konkursie Dawid Kubacki wygrał przed Stefanem Kraftem i Kamilem Stochem. Więc tutaj była ogólnie pierwsza wygrana w karierze Dawida Kubackiego. Dalej mamy Zakopane. Zakopane. Zakopane, piętnasty, piętnaście. dziewiętnastego stycznia konkurs drużynowy, dwudziestego był konkurs indywidualny. W drużynowych wygrali Niemcy, Karl Geiger, Eisenbichler, Siegel, Leyhe. Druga była Austria, Huber, Horl, Hayböck, Kraft. Trzecia była Polska, Piotr Żyła, Maciej Kot, Kamil Stoch, Dawid Kubacki. Dalej mamy a, konkurs indywidualny. W konkursie indywidualnym był pierwszy Stefan Kraft, drugi Robert Johansson, trzeci Yukiya Sato. Pierwszy raz w karierze stanął na podium. Dalej mamy Sapporo. Sapporo. O matko, niski poziom baterii, dobra. Sapporo, szczegóły. E, to były data dwudziestego szóstego dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego. Stefan Kraft przed Kamilem Stochem, przed Robertem Johanssonem. W drugim Stefan Kraft przed Timi Zajcem, Ryoyu Kobayashim. No i uwaga, w Sapporo Kamil dał niesamowity lot na sto czterdzieści osiem i pół metra i ustał. Więc no tutaj też się należy szacunek dla niego. Dalej mamy Oberstdorf. Oberstdorf pierwszy, drugi, trzeci lutego dwa tysiące dziewiętnastego.
W pierwszym konkursie Timi Zajc wygrał, drugi był Dawid Kubacki, trzeci Einselbichler, pierwsza wygrana Timiego Zajca. W drugim konkursie Ryoyu Kobayashi wygrał, Markus Eisenbichler był drugi, Stefan Kraft był trzeci. I w trzecim konkursie Kamil Stoch wygrał przed Jewgenijem Klimowem i przed Dawidem Kubackim. I ogólnie teraz, mordeczki, to jest takie, taki kanał, który to jest wszystko podsumowany. Czyli jeszcze no meczu tutaj nie podsumowałem, więc prawdopodobnie za tydzień będziecie mieć podsumowanie meczy pierwszej kolejki w eliminacjach do Mistrzostw Europy. Dobra, po Oberstdorfie, po, Ozde, po Oberstdorfie pojechali do Lahti. Lahti dziewiąty, dziesiąty. dziewiątego był konkurs drużynowy, dziesiątego konkurs indywidualny. I w Lahti wygrana Austrii. Wygrana Austrii przed Filipem Aschenwaldem, przed Gre- z, e, Filip Aschenwald, Gregor Schlierenzauer, Michael Hayböck, Stefan Kraft, Niemcy, Karl Geiger, Richard Freitag, Andreas Wellinger, Stefan Leyhe, Japonia, Yuki Sato, Daiki Ito, Junshiro Kobayashi, Ryoyu Kobayashi. Czyli tutaj nie było Polaków. My chyba wtedy byliśmy czwartym miejscem. Dalej mamy. A, konkurs indywidualny. Wygrana Kamila Stocha przed Ryoyu Kobayashi i Robertem Johanssonem. Dobra. Willingen, czternasty, dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty i dwudziesty szósty marca, nie, lutego, przepraszam, lutego. Lutego, no i Polska wygrała tutaj wtedy z gigantyczną przewagą, jak ja pamiętam. Był Piotrek Żyła, Jakub Wolny, Dawid Kubacki, Kamil Stoch. Niemcy byli w składzie Karl Geiger, Richard Freitag, Markus Eisenbichler, Stefan Leyhe. Słowenia, Anže Semenič, Peter Prevc, Jernej Damian, Timi Zajc. I tutaj jeszcze chyba są dwa, tak? Tak, są dwa. Czyli pierwszy, w pierwszym konkursie Karl Geiger wygrał, Kamil Stoch był drugi, Ryoyu Kobayashi trzeci. W drugim był, mm, w drugim konkursie był Ryoyu Kobayashi wygrał, Markus Eisenbichler był drugi, Piotrek Żyła trzeci. Kwalifikacja końcowa Willingen pięć. Willingen pięć wygrał Ryoyu Kobayashi, drugi był Kamil Stoch, trze- y, Piotr Żyła, przepraszam, i trzeci był Karl Geiger. Dalej, lecimy na turniej y, Mistrzostw Świata w Zefe, w Innsbrucku najpierw. Sobie włączymy. Mm.